Zadanie czwarte. Klient wpłacił do banku trzydzieści tysięcy złotych na lokatę dwuletnią. Po każdym rocznym okresie oszczędzania bank dolicza odsetki w wysokości siedmiu procent od kwoty bieżącego kapitału znajdującego się na lokacie. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Po dwóch latach oszczędzania łączna wartość doliczonych odsetek na tej lokacie bez uwzględnienia podatków jest równa. No i tutaj będziemy musieli wykorzystać wzór na kapitalizację odsetek. I wzór ten wygląda w następujący sposób. K N to się równa K razy jeden dodać P i całość do potęgi N. I teraz zastanówmy się, co oznaczają te poszczególne symbole w tym wzorze. Jeżeli chodzi o K N, to jest to kwota po naliczeniu odsetek. Litera K, czyli ta, która stoi w tym miejscu, to jest kapitał początkowy. Kapitał początkowy, czyli to jest ten kapitał, który wpłacamy. Następnie litera P. P to jest nic innego jak oprocentowanie w okresie pojedynczej kapitalizacji. Natomiast litera N, która znajduje się tutaj w wykładniku, to jest liczba kapitalizacji. I teraz zastanówmy się, co mamy dane z treści zadania. Mamy dany kapitał początkowy, który w tym przypadku jest równy liczbie czy kwocie trzydziestu tysięcy. Mamy również podane P, czyli oprocentowanie w okresie pojedynczej kapitalizacji, które jest równe siedem procent. Natomiast siedem procent to jest dokładnie to samo, co siedem setnych. No i mamy także liczbę kapitalizacji, która jest równa liczbie dwa. To znaczy, że teraz te dane, które tutaj sobie wypisaliśmy, należy podstawić do wzoru. No i popatrzmy, że K N w tym przypadku będzie równe trzydzieści tysięcy, oczywiście złotych, tylko że na razie sobie tutaj jednostki pominiemy ze względu na czytelność zapisu, razy jeden dodać siedem setnych do potęgi drugiej. To znaczy, że K N będzie równe trzysta tysięcy razy jedna cała i siedem setnych do potęgi drugiej. W związku z powyższym K N będzie równe trzydzieści tysięcy, no właśnie tutaj ani minus, ani dodać, czyli tylko razy jedna cała i tutaj po przecinku sobie zapiszemy tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć, co w rezultacie daje nam K N. No właśnie, i tutaj moglibyśmy pod N podstawić dwójkę, w związku z powyższym ja to teraz od razu poprawię.
Z racji tego, że N to jest liczba kapitalizacji, w związku z powyższym zamiast zapisać K N, to zapiszemy sobie tutaj K dwa, czyli będzie to równe trzydzieści cztery tysiące trzysta czterdzieści siedem, już tutaj sobie zapiszemy złote, czyli zapiszemy sobie te jednostki. Teraz popatrz, co myśmy tutaj uzyskali. My tutaj uzyskaliśmy tę kwotę, którą klient będzie miał za dwa lata. Oczywiście tutaj nie uwzględniamy podatków. Ale popatrzmy, o co my jesteśmy proszeni, czy o co jesteśmy pytani w tym zadaniu. Po dwóch latach oszczędzania łączna wartość doliczonych odsetek, czyli my jesteśmy tutaj proszeni o wskazanie wartości doliczonych odsetek, a nie o to, ile klient będzie miał łącznie pieniędzy po zakończeniu takiego oszczędzania. Co to dla nas oznacza? To znaczy, że my od kwoty trzydziestu czterech tysięcy trzystu czterdziestu siedmiu złotych musimy odjąć wartość kapitału początkowego. W tego typu przypadku my uzyskujemy cztery tysiące trzysta czterdzieści siedem złotych. I tak naprawdę tyle odsetek bez uwzględnienia podatków uzyska ten klient na takich warunkach, jakie zostały opisane w tym zadaniu. To znaczy, że tutaj prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź D.